Grupa ransomware BlackSuit rozbita, sukces międzynarodowej operacji. Na stronach wykorzystywanych przez cyberprzestępców z grupy BlackSuit w sieci Tor pojawił się niespodziewany komunikat. Strona została przejęta przez władze Stanów Zjednoczonych. Na banerze widnieją zdjęcia 17 agencji rządowych i firmy Bitdefender, co potwierdza, że mamy do czynienia z szeroko zakrojoną, międzynarodową operacją przeciw cyberprzestępczości. Kim była grupa BlackSuit? BlackSuit działała od kwietnia 2023 roku i była nietypowa na tle innych grup ransomware, bo nie korzystała z sieci afiliacyjnej, czyli podwykonawców, którzy wykonują ataki. Co ciekawe, eksperci uważają, że BlackSuit to po prostu nowa wersja dobrze znanego zagrożenia Royal Ransomware, które wcześniej było powiązane z rosyjską grupą Conti. W sierpniu 2024 roku FBI i CISA, amerykańska agencja do spraw cyberbezpieczeństwa, wydały wspólny raport, który opisywał wszystkie znane techniki i ślady działalności BlackSuit. Kogo atakowali? BlackSuit celował w najbardziej wrażliwe sektory. Służbę zdrowia, instytucje rządowe, przemysł produkcyjny oraz infrastrukturę krytyczną. Grupa stosowała wiele metod dostania się do systemów ofiar od phishingu, przez kradzież danych logowania do VPN, aż po wykorzystanie luk w oprogramowaniu czy dostęp przez RDP, protokołu pulpitu zdalnego. Jak działali? Po zdobyciu dostępu do sieci ofiary, BlackSuit wykorzystywał znane narzędzia takie jak PuTTY, MobaXterm, Mimikatz czy NetWorx. Szyfrował dane i żądał okupu od 1 do 10 milionów dolarów. Groził ujawnieniem danych na swojej stronie w sieci Tor. W niektórych przypadkach kontaktował się z ofiarą telefonicznie lub mailowo, by wywrzeć presję. Największe znane żądanie okupu wynosiło aż 60 milionów dolarów, a cała operacja miała przynieść gangowi potencjalnie nawet 500 milionów. Jak się to skończyło?
Dzięki współpracy służb z USA oraz specjalistów z Bitdefender, serwery grupy zostały przejęte i wyłączone. Baner informujący o zajęciu infrastruktury grupy pojawił się na ich głównych stronach. Jest to kolejny cios w cyberprzestępczość w ramach globalnej inicjatywy Stop Ransomware. Wnioski dla zwykłych użytkowników i firm? FBI i CISA podkreślają, że każda organizacja bez względu na wielkość powinna wdrożyć zasady ograniczające ryzyko ataku. Regularne aktualizacje systemów. Ograniczenie dostępu do sieci RDP. Dwuskładnikowe uwierzytelnianie. Szkolenia z cyberbezpieczeństwa dla pracowników oraz regularne kopie zapasowe offline. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli podobał Ci się mój materiał, zostaw łapkę w górę. Jeśli podoba Ci się mój kanał, możesz kliknąć na przycisk subskrybuj, wtedy dostaniesz powiadomienie o nowym filmie.